Maraton Warszawski jest moim drugim maratonem. Pierwszy to był maraton w Toruniu w dwa tysiące siódmym roku. Najtrudniejszym kilometrem w maratonie jest zwykle trzydziesty kilometr. W moim przypadku to był trzydziesty drugi kilometr, kiedy skurczył mi się mięsień w prawej nodze i naprawdę było ciężko. Bardzo lubię bieg na dziesięć kilometrów. Chyba to jest jeden z przyjemniejszych dystansów. Drugim dystansem jest półmaraton. Natomiast maraton nie jest moim ulubionym dystansem, ale jest takim ambitnym, takim męskim dystansem, tak? Najtrudniejszą rzeczą w biegu maratońskim, przynajmniej dla mnie, jest to, żeby nie biec za szybko na początku biegu i żeby zachować odpowiednią ilość sił na koniec, na końcówkę. Biegam od sześciu lat. A zacząłem biegać, bo któregoś dnia popatrzyłem w lustro w łazience i powiedziałem: oh, wyglądam strasznie, muszę coś z tym zrobić. Jestem pewny tego, że rodzice mnie kochali i okazywali to na wiele różnych sposobów, zaspokajając różne moje potrzeby i wyrażając to także słownie. Ważną rzeczą w moim dzieciństwie jest to, że nie byłem ochrzczony i nie chodziłem do kościoła, tak? I nie chodziłem na religię jako dziecko. Koledzy w pierwszej klasie mówili mi: Robert, no ty nie jesteś ochrzczony, więc kiedy umrzesz, pójdziesz do piekła, a nie do nieba, a my jesteśmy ochrzczeni. W liceum myślałem o dwóch rzeczach. Myślałem po pierwsze, życie człowieka nie ma sensu. Jeżeli prawdą jest, że powstaliśmy tylko na skutek ewolucji, będę żył siedemdziesiąt, może osiemdziesiąt lat, z czego większość tego życia późniejszego wcale nie jest taka zabawna. Umrę i nie ma mnie. Wtedy także myślałem o, o drugiej rzeczy, że nikt mnie nie zna, nie wie, jaki jestem, nie wie, jakie mam myśli, jakie mam uczucia. Skoro nikt mnie nie zna dokładnie, to znaczy, że nie może mnie kochać i akceptować takim, jakim jestem. Którejś nocy obudziłem się z bardzo dużym, głębokim przeświadczeniem, że jest ktoś obecny w mojej sypialni. Ktoś, kto jest niewidoczny, ktoś, kto ma nieograniczoną wiedzę o mnie. To też jest jakiś, jakaś potężna istota i że ta osoba mnie kocha. To wydarzenie zbiegło się także z tym, że zgodziłem się ochrzcić w kościele, ponieważ moja mama czuła się źle z tego powodu, że nie byłem ochrzczony. I kiedy już miałem tą ceremonię chrztu, to byłem mocno przekonany, że Bóg istnieje. Wcześniej, kiedy się zgodziłem na to, w ogóle nie wierzyłem, że Bóg jest. Tak? Tematu nie było, w ogóle nie było tego słowa.
No i kiedy się ochrzciłem, wierzyłem, że jest Bóg. I wierzyłem, że można Go poznać i że można mieć z Nim relację. Więc zacząłem się starać o to, żeby mieć tą relację z tym Bogiem. Miałem świadomość tego, że jestem grzeszny, tak? I że mnie grzech oddziela, moja niedoskonałość i moje braki mnie oddzielają od Boga. No więc wiesz, ciach do spowiedzi, nie? Poszedłem. Eee, ciach do komunii, no bo jeżeli się bierze komunię, no to mam być bliżej, tak? To Bóg jakoś do mnie wchodzi, tak? Zero. Z jednej strony robiłem wszystko to, co było w mojej, a, co było możliwe dla mnie. Nie było go w moim życiu. A z drugiej strony wiedziałem, że jest gdzieś blisko. I w związku z tym starałem się jeszcze bardziej i jeszcze bardziej, tak? I jeszcze bardziej byłem sfrustrowany i zdziwiony, że coś po prostu nie gra. Ważną rolę w moim poznaniu Boga odegrała wspólnota studencka, do której zacząłem uczęszczać. Prowadzący powiedział mi: Robert, powinieneś zaprosić Jezusa do swojego życia jako Pana i Zbawiciela przez modlitwę. No dobrze, no to się pomodliłem, tak? Pomodliłem się raz, drugi, trzeci, czwarty, nic się nie działo. A myślałem sobie, no coś jest nie tak. A w końcu pojechałem z tą grupą na konferencję weekendową. To była jesień osiemdziesiątego siódmego roku i tam patrzę na tych ludzi i mówię, hmm, Bóg jest pomiędzy tymi ludźmi. Bóg ich zmienił. Oni są jacyś inni. Pierwszy raz to zobaczyłem i wtedy uwierzyłem w to, że Jezus jest w stanie wkroczyć w moje życie i mnie zmienić od środka. A skoro On ma moc zmienić życie człowieka od środka, to On musi być Bogiem. I wtedy wieczorem modliłem się, mówię, Panie Jezu, mam już naprawdę dosyć. Jestem zmęczony próbami e, przybliżenia Boga do, do mnie, tak? Myślałem, wkrocz w moje życie, zmień mnie, zrób co chcesz. Po prostu Ty jesteś Bogiem, Ty masz moc mnie zmienić. No i rzeczywiście to się stało. W zasadzie od razu po tej modlitwie świadomość obecności Boga i ingerencji Boga w moje życie wróciła i jest obecna przez te dwadzieścia parę lat od tamtego wydarzenia. Każdego dnia. I mówię, o, mam to. Mam to, co kiedyś w tej nocy było, kiedy On mnie obudził.